Witajcie, przed Wami Ford Mondeo Mk 4 1.8 TDCi, 125 koni mechanicznych i problem z EGR-em. U mnie jest on chyba walnięty, bo strasznie dymi, jakby był po prostu cały czas otwarty ten EGR. Dymi na czarno, naprawdę nie idzie jeździć. Jest zamulony strasznie na początku jazdy. Na przykład z jedynki na dwójkę, takie rzeczy. No i nie ma tej mocy, nie? I słuchajcie, zaślepiajcie koniecznie EGR w tych modelach z tym silnikiem. O co w tym chodzi? Po prostu trzeba te dwie śrubki poluzować, kupić na Allegro zaślepkę metalową z uszczelkami i ją wsadzić w to miejsce. I będzie EGR Wam zaślepiony i zobaczycie, jaka wtedy będzie od razu momentalna moc silnika. Naprawdę jest różnica podczas jazdy. Dostaje od razu 20 koni z miejsca. Nie dymi, nie muli i wszystko jest ok. Jeszcze Wam pokażę tak oczywiście, czy macie takie same auto. Coś takiego, zwykły Mondziak Mk 4. Podstawowa wersja 1.8 TDCi. W tych silnikach jak najważniejsze jest to, że nie wywala Wam błędu po prostu na kompie. Nie trzeba go kasować. No i tyle. Patrzę, jakaś kość leżała tutaj. Coś mi w tym samochodzie się szwenda. Tutaj patrzcie, co się dzieje. No. To trochę było pobrywane, ale nie aż tak. Naprawdę, ten EGR po prostu jest ekologia, nic więcej. Do niczego Wam to nie jest potrzebne. Po prostu spaliny z auta wchodzą z powrotem do silnika i dopala te spaliny. I temu samochód nie ma tego kopyta. Wiadomo, dławi się tymi spalinami. Ale wada jest tego, że samochód wolniej się dogrzewa. Jednak te spaliny mają swoją temperaturę i silnik szybciej się dogrzewa dzięki tym spalinom. Ale różnica z zaślepionym EGR-em a z otwartym jest bardzo duża, jeśli chodzi o moc. Moc zwiększa się, 20 koni Wam dochodzi od razu, czujecie się jakby, kurde, wszystko w nim grało. Naprawdę jest inna jazda. I jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o ten EGR, to taka, że jeżeli macie zepsuty EGR, to jak najszybciej go zaślepcie, jeżeli jest w pozycji otwartej, bo jak Wam się zamknie, to samochodu nie odpalicie. No ja mam szczęście, że były cały czas otwarte.
Tak mi się zdaje, tak mówią mi mechanicy. I po prostu zaślepiłem, po co to wymieniać, nowy kosztuje około 2000. Po co mi to potrzebne? A tylko wystarczy tu z góry zaślepić. Coś mi tu się poci trochę. Ta spalinka jednak trochę jakby niedokręcona. Też ta uszczelka trochę nie jest tak idealna. Ale jakoś nie narzekam. Już miesiąc czasu tam i nic się nie dzieje. Z autem tak samo pali na dotyk. Mamy mrozy minus 10, dwa razy świecę podgrzeję i działa. Także to by było na tyle. Zaślepiajcie EGR i nawet się na to nie patrzcie, że wam jakieś błędy, czy silnik wam się zepsuje. Nic z tych rzeczy.